Po kilku latach małżeństwa Raziyeh Hasanvand, młoda kobieta z Alashtar w prowincji Lorestan, rozwiodła się ze swoim kuzynem wbrew woli rodziny. Później jej brat Bahman chciał, by poślubiła kogoś wybranego przez niego. Kiedy odmówiła współpracy, zaatakował ją w domu jej rodziców, strzelając do niej. Raziyeh zapadła w śpiączkę i zmarła w piątek, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To zabójstwo kobiety podkreśla ciągły problem przemocy związanej z honorem w Iranie, gdzie morderstwa z powodu honoru są łagodnie karane przez wymiar sprawiedliwości. Na przykład ojciec Rominy Ashrafi, który zabił swoją córkę podczas snu, otrzymał wyrok dwóch lat pozbawienia wolności, ponieważ artykuł trzysta pierwszy irańskiego kodeksu karnego zezwala na obniżenie kary za przemoc związaną z honorem.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na YouTube.